Inflacja, drożyzna, słabnący złoty, kryzys gospodarczy. Co z tym wszystkim zrobić? Kto powinien wpłynąć na gospodarkę? Rząd? My? Na te tematy porozmawiamy z prezesem Januszem Korwin-Mikke.
Witam Państwa. No, kto ma wpływać na gospodarkę? No weźmy przykład stóp procentowych, prawda? To rząd ustala stopy procentowe. I to dowodzi, że nie mam żadnego wolnego rynku, tylko rząd to, znaczy nie rząd, tylko Rada Polityki Pieniężnej to ustala, prawda? Więc nie ma wolnego rynku. Na wolnym rynku stopy procentowe się kształtują same. I dotyczy wszystkiego, prawda? Nie tylko pieniądze, ale i wszystkich cen. I teraz, jeżeli mówimy, że rząd nie powinien mieć wpływu na gospodarkę, no to jest trochę tak, jakby powiedzieć, że nikt nie może mieć wpływu na moje zdrowie. No raz na 10 lat się człowiekowi zdarza jakaś poważna operacja. No i to jest zrozumiałe. Natomiast czym innym jest przekopanie kanału, czym innym jest siedzenie i zawracanie Wisły kijem, prawda? To niestety to, co robią rządy, to usiłują zaprzeczyć prawom ekonomii i fizycznie, prawda, przeszkadzać działać prawom ekonomicznym, przeszkadzać działać wolnemu rynkowi. Co się zawsze kończy fatalnie, zawsze powtarzam. W ten czy inny sposób.
Ale to dla naszego dobra. Przecież to dla naszego dobra się trzyma inflację na odpowiednim poziomie, to dla naszego dobra się obniża stopy procentowe.
Ja rozumiem. Tak. Tak, tylko problem polega na tym, że to jest dobrze przez pierwsze pół roku, rok czy nawet dwa, a potem się okazują z tego złe skutki, prawda? Miłe złego początki, lecz koniec żałosny. Tutaj już cała fraszka brzmi: nie chciały woły chodzić w jarzmie do wiosny, a wieczorem, a jesienią nie chciały zwozić do stodoły, zimą jadła nie stało, zjadł gospodarz woły. <laughs> Otóż to samo tyczy wpływu na gospodarkę. I teraz, jeżeli ludzie wolnościowcy mówią, że rząd nie powinien mieć wpływu na gospodarkę, to w tym sensie, że nie powinien tej Wisły kijem zawracać. Natomiast minister finansów powinien sobie siedzieć, opalać się, wpadać na jakiś pomysł i raz na rok czy dwa wpaść do ministerstwa, prawda, i zarządzić jakąś reformę, prawda, przemyśleć i tak dalej. Broń Boże, nie na bieżąco nie wpływać na gospodarkę, bo to zawsze skutki są odwrotne od tego, co by rząd chciał. Natomiast czy ludzie powinni mieć wpływ na gospodarkę? I tu jest ciekawa odpowiedź. Tak i nie. Jeżeli będziemy rozumieli przez wpływ na gospodarkę w ten sposób, że ludzie mają głosować, ile ma kosztować samochód, prawda, albo jakie powinny być ceny złota, albo jaka powinna być stopa procentowa, prawda, albo ile Polska powinna kupić węgla za granicą, albo sprzedać węgla za granicę, to oczywiście efekt będzie absurdalny. Ci ludzie na tym nie znają. Zupełnie inaczej jest, kiedy ludzie mówią na temat czegoś, na czym się znają. Powiedzmy, chodzi o cenę, ja wiem, samochodów importowanych, tak?
I to ludzie powinni tę cenę ustalić. Do spółki, producenci razem z konsumentami. Oni mają interes sprzeczny, prawda? Tylko że producenci produkują ten samochód, powiedzmy sobie Toyotę, sprowadzają na rynek, teraz ludzie kupują albo nie kupują. W wyniku tego producenci muszą obniżać cenę, jeżeli ludzie nie kupują. Jak się cena ustali ceną równowagi, a być może nikt nie kupi, to wtedy znaczy się, że za drogo produkują i producent bankrutuje. No to jest normalne zjawisko. Normalne zjawisko. Ale to samo się to ludzie decydują. Proszę zrozumieć, że jak jest rynek, to to oznacza, że producent musi robić to, co chcą kupić ludzie. Producent działa dla zysku. Dla zysku. Co znaczy, że ma duży zysk? Producent ma tym większy zysk, im bardziej ludzie pragną ten towar kupić. Jeżeli robię lepsze czekoladki, to ludzie bardziej chcą je kupić i można wziąć za nie więcej pieniędzy. Dlatego też producent, ten, kto będzie robił rzeczy, które się bardziej podobają ludziom, to będzie miał większy zysk. Czyli jeżeli producent produkuje dla zysku, to znaczy, że on robi to, co chcą ludzie mieć. I w ten sposób ludzie rządzą rynkiem. To nie producent rządzi rynkiem, to konsument rządzi rynkiem. Jeżeli jest wolny rynek, to rynkiem rządzi konsument. Lenin kiedyś powiedział, że kucharka powinna rządzić krajem. Nie wiem, czy kucharka, ale ta gospodyni domowa, która chodzi od sklepu do sklepu, żeby kupić tańszy, lepszy towar, to ona rządzi rynkiem, bo ona zmusza producenta, żeby kupował dobre i tanie towary, a rząd w tym przeszkadza, na przykład zabrania produkowania wysoko słodzonych dżemów, bo są szkodliwe, prawda, zabrania produkowania tego i tak dalej. To oczywiście zakłóca wpływ tej gospodyni. Czyli ta gospodyni rządzi rynkiem, a jeżeli rząd czegoś zakaże, to ona już nie może rządzić, bo rząd za nią zarządził. <laughs> Więc my się opowiadamy za tym, że ludzie rządzili, ale nie żeby przez głosowanie rządzili, tylko żeby głosowali ci swoimi pieniędzmi. Jeżeli chodzi o kupienie Toyoty, to głosować powinni tylko ci, co produkują Toyotę i ci, co chcą kupić Toyotę. A reszta, która nie chce kupić Toyoty, niech nie zabiera głosu, bo to nie ich sprawa.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka demokracja konsumencka, aczkolwiek tutaj jedna złotówka to jeden głos, więc jedna osoba może mieć o wiele więcej głosów niż inna osoba.
Tak.
I głosują tylko zainteresowani.
Dokładnie. I wtedy oni głosują odpowiedzialnie. Bo ludzie tam głosują, a głosujemy na PO, bo Tusk jest taki przystojny, prawda, albo głosujemy.
Szybko jeździ samochodem.
Tak, jestem samochodem, prawda, taki miły, sympatyczny, na Hołownię, taki małomówny, wszystkim się podoba, prawda? I dlatego tak, a muszki na Korwina, bo tak piękne muszki ma, prawda? I takie są z reguły <laughs> reguły głosowania. Natomiast tutaj ludzie głosują odpowiedzialnie, bo on wkłada swoje pieniądze i wykłada na konkretny samochód. Producent też jest odpowiedzialny. On podejmuje decyzję, bierze jakiś kredyt albo nie, prawda, inwestuje swoje pieniądze i może zbankrutować. Czyli podejmuje bardzo odpowiedzialne decyzje i konsument, który wydaje 100 tysięcy na ten samochód, prawda, czy 50 tysięcy, no to wydaje parunastomiesięczne swoje dochody. Tak? No, to jest też odpowiedzialna decyzja. I nie jest tak, że fiu bździu, że zagłosuje na to i to. I dlatego tacy ludzie mogą podejmować decyzje.
Tutaj chciałem jeszcze może dodać, że zysk także jeszcze jedną ważną rolę odgrywa, bo jeżeli firma ma duży zysk, wtedy ma wystarczająco pieniędzy, żeby zdobyć nowych pracowników i na przykład poszerzyć produkcję. Bo jeżeli ma duży zysk, oznacza, że to, co robi, ma coraz większe zapotrzebowanie.
No tak. To jest normalne właśnie, że firma, która robi to, co jest potrzebne ludziom, się rozrasta natychmiast, prawda? W ciągu roku nieraz, czy dwóch powstają giganty. Ta lewica wrzeszczy, że tam 20 największych firm amerykańskich to posiada 60% pieniędzy, czy tam bogactwa amerykańskiego. Tak, tylko że co 20 lat to są inne firmy. <laughs> Jedne padają,
Albo te firmy, jak już zostają, to one zupełnie się zmieniają.
albo się zmieniają czasami całkowicie, tak? Na przykład było w Polsce Tesco, nie ma Tesco, prawda? Padają, giganty nawet padają i to bardzo dobrze. Jak producent nie działa tak dobrze jak ten, to niech pada w cholerę, bo co jest ciekawe, lewica mówi, że tu trzeba walczyć z kapitalizmem. Ale jak bankrutuje wielka firma, na przykład Chrysler w Ameryce czy coś tam, to trzeba pomóc, trzeba pomóc, bo ludzie tracą pracę. Nie, niech pada. Jak Chrysler robi gorsze samochody niż Ford czy GM, to niech pada i koniec. Nie ma co się litować nad kapitalistą. My z jednej strony chcemy dać wolność kapitalistom, niech się bogacą, niech pracują dla zysku, ale jak nie umieją robić i padają, to niech padają. Po co mamy im pomagać, prawda?
No bo inaczej musimy dopłacać do nich, a trzeba opodatkować tych, którzy mają zysk, a jak się będziemy ich opodatkowywać, to w końcu ich opodatkujemy z całego zysku.
No tak. No, prezydent Clinton to wrzucił chyba miliard czy dwa dolarów na pomoc Chryslerowi i Chrysler przez 2 lata jeszcze żył, próbował spłacać te pieniądze i zbankrutował w końcu, <laughs> tak czy owak, czyli te miliardy pieniędzy podatnika, jak się inne firmy piekliły. Dlaczego Clinton wspomaga naszych konkurentów, prawda? I słusznie. Ma być wolny rynek, czyli rząd ma nie pomagać, bo ludzie chcą, żeby rząd pomagał. Nie, rząd nie jest od pomagania. Ani biednym, ani kapitalistom, ani nikomu. Rząd jest od pilnowania, żeby było uczciwie. Żeby panowała wolność gospodarcza, jak ktoś przeszkadza w tej wolności, na przykład są mafie, prawda? Mafia czasami robi tak, żeby wszystkim mafia, wiem, cukrowa, prawda? I chcą zwalczać niezależnych producentów cukru, wielkie cukrownie, to rząd ma zniszczyć tę mafię.
Żeby ta mafia nie przeszkadzała w tym, czy niestety jest to dokładnie odwrotnie. Ta mafia to jest w rządzie. I te wielkie cukrownie, zamiast wynajmować mafię, po prostu wynajmują urzędników rządowych, którzy tym małym cukrowniom nie pozwalają się rozwinąć. Albo Unię Europejską, prawda, która przecież zlikwidowała wszystkie małe cukrownie i tylko duże cukrownie mogły w Polsce istnieć.
Chciałem tutaj dopytać na koniec, tak zagłębić się bardziej w ten temat. Jaka jest Pańska odpowiedź na temat pewnego rodzaju niedoskonałości rynku? Bo przecież wielu konsumentów ma informację niepełną na temat produktów. Tak? Może na przykład kupować produkty, które mogą być dla nich szkodliwe, a oni mogą nie zdawać sobie z tego sprawy, że są szkodliwe.
To niech zajrzą do internetu. Ich problem. Natomiast jak rząd zabrania, rząd może informować ewentualnie.
Mhm.
Może sobie poinformować ludzi, natomiast nie może zabraniać. Jeżeli ktoś wie, że, ja wiem, muchomory są trujące, a chce jeść muchomora, no to trudno. No i
Volenti non tiroria.
jeżeli zje i się otruje, to jednego idioty mniej, czyli dla narodu lepiej, bo jak idioci wymrą, to naród intelektualnie idzie w górę, prawda? Także
Czyli na przykład nie byłby Pan przeciwnikiem, załóżmy, mamy różnego rodzaju, nie wiem, czy to produkty z dużą ilością soli, cukru, jakiegoś mięsa.
oczywiście.
Jeżeli naukowo zostanie stwierdzone, będzie jakiś konsensus naukowy,
No ja mam zaufanie do mojej żony, że ona mnie karmi i to właśnie ta gospodyni domowa ma decydować, a nie rząd.
czyli rząd może na przykład wymagać, że pewne informacje się tam pojawią, ale koniec końców to kobiety mają decydować, czy to kupią mężowi, czy nie.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. I tak samo ja kupuję samochód, prawda? I też nie będzie mi tutaj rząd mówił, jaki samochód ja mam kupować. Żona tylko decyduje, że kolor ma być zielony, prawda? I już. Bo to jest...
Bo kolor jest najważniejszy w samochodzie, jak każda kobieta wie. <laughs>
No jeszcze jest kolor tapicerki w środku.
No tak.
Też jest istotny.
Niedawno kupowałem samochód, mogę potwierdzić, dla kobiet to są dwie najważniejsze rzeczy. <laughs> Panie prezesie, może tak kończysz, może to jest wstęp do kolejnej rozmowy, ale czy pan czasem nie chce, żeby to kobiety rządziły gospodarką? Czy ja dobrze zrozumiałem?
Zależy jaką dziedziną. Jeżeli się kobiety znają na gotowaniu, to niech rządzą kobiety.
No ale jeżeli one będą kupować głównie, no to one będą decydować, co się produkuje, w jakiej jakości, ile.
Tak.
No to kobiety będą rządzić.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Jeżeli kobiety może nie są akurat najgenialszymi kucharzami, bo wiadomo, że w każdej dziedzinie najwybitniejsi są mężczyźni, ale przeciętnie kobiety zajmują się gotowaniem, się na tym dobrze znają, znają się na kupowaniu. W ogóle jest taka pewna specjalizacja. Mężczyźni są od zarabiania pieniędzy, kobiety są od wydawania pieniędzy. To ludzie robią. Faceci są, prawda, pracocholikami, a kobiety nie są pracocholikami. Kobiety wolą pieniądze wydawać. I byle wydawały to oszczędnie. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli kobieta Załóżmy, żeby wydawała wszystkie pieniądze. Jeżeli by kupiła wszystkie pieniądze dwa razy taniej, to jest dokładnie to samo, jakby jej mąż zarobił dwa razy tyle. <laughs> Więc to jest bardzo ważne, żeby kobiety...
Więc lepiej mieć oszczędną żonę niż żona, która pracuje poza domem i nigdy jej nie ma w domu.
Oczywiście, ona wtedy ma czas się zastanowić, gdzie kupić, co kupić, prawda, sama coś zrobi, prawda, sama firanki uszyje, zamiast kupić zawsze taniej, prawda, i tak dalej, i tak dalej. I ona jest w tym momencie bardzo ważnym składnikiem ekonomii, bo zwróćcie uwagę, że rząd to zwalcza.
No właśnie, bo lewica dba o to, żeby było tak 50-50, żeby...
Bo nie, gorzej. Lewicy chodzi o co innego. Chodzi o to, że nie tylko lewicy, że jeżeli firankę zrobi fabryka, to ona zapłaci od tego podatek.
No tak.
A jeżeli uszyje żona, to od pracy żony nie ma podatku.
Biedny ten PKB idzie w dół, no to skandal.
No tak, to jest skandal. No, to jest no poważnie.
<laughs>
PKB idzie w dół. Bogactwo idzie w górę, bo wskaźniki to nie mierzą dobrobytu, tylko mierzą opodatkowaną produkcję. To jest <laughs> zupełnie co innego. Trochę jak za komuny, gdzie też liczono, ile lokomotyw zrobiono, prawda, ile stali. No. To mój przyjaciel Andrzej Waligórski napisał kiedyś wierszyk. Kupił wilk elektrownię, lecz by prąd uzyskać, było dla niej węgiel w kopalni od Liska. Kopalnia z elektrowni cały prąd zżerała, skąd brać światła i węgla, ale system działa. <laughs> Otóż tak to właśnie było, wszystko produkowało, tylko nie można było nic kupić. <laughs> Także to musi być... Ale dlaczego tak było? Bo rząd to pokrywał. Ja jeszcze opowiem słynną historię.
Mhm.
Kiedyś jako członek SD miałem dostęp do literatury, że tak powiem, zagranicznej, taki specjalny biletyn, który dla użytek wewnętrznych drukował artykuły zagraniczne. I trafiłem na artykuł o Tyszika, to był premier Czechosłowacji z tego 1968 roku, który uciekł za granicę, jak tam wojska sowieckie wkroczyły, zresztą polskie też. No i napisał w dziesięciolecie artykuł. I oni odkryli, że na przykład w Czechach była sobie centrala handlu zagranicznego, która kupowała heban. Heban, cenny surowiec. I za centralę handlu zagranicznego sprzedawała to centrali handlu wewnętrznego, na którym zarabiała ta centrala handlu zagranicznego, tam miała premię i tak dalej. Centrala handlu wewnętrznego sprzedawała to fabryce mebli. I na tym zarabiała cała centrala, prawda, pracownicy i tak dalej. Fabryka mebli robiła z tego piękne mebelki, ekstremalnie, z czego żyła fabryka, robotnicy, dyrekcja i tak dalej. Sprzedawała centrali handlu zagranicznego od mebli i zarabiała na tym centrala, sprzedawała centrali handlu zagranicznego, która te mebelki sprzedawała na eksport. Jak odkryli, za kilogram hebanu w meblach brano mniej niż płacono za kilogram hebanu surowego. <laughs> Ale wszyscy zarabiali. <laughs> Dzięki sztucznym przelicznikom, tam zachętą dla produkcji, prawda, tam się dopłacało się do produkcji, żeby były cenne dewizy, prawda, dla kraju i tak dalej.
No i tak działała gospodarka socjalistyczna.
No to jest chyba najtrudniejszy koncept do pojęcia zysk ekonomiczny, a nie księgowy. Czyli jeżeli mogę zarobić 200 dolarów, a zarobiłem 100 dolarów, to ja zarobiłem 100 czy straciłem 100?
No właśnie. Straciłem, oczywiście, że straciłem.
<laughs> Ale dla większości ludzi oczywiście zarobiłem. I tutaj tkwi problem, bo ludzie myślą właśnie, jakiś wzrost jest, a to, że zarządów Korwina mogło być więcej, to nikt tego nie widzi jako straty.
No, profesor Rybiński, prezes Narodowego Banku Polskiego, pytany, co by było, jakby Korwin zdobył władzę, oświadczył 2 miesiące potwornego burdelu, a potem wzrost gospodarczy 10% rocznie. <laughs> Ja twierdzę, że więcej niż 10, no ale nie będziemy się kłócili.
No i tym może optymistycznym akcentem zakończymy tą rozmowę na temat ekonomii tego...
Ten, właśnie ten.
Tę właśnie tę. <laughs> Kto powinien, język polski, trudny polski język. Kto powinien rządzić gospodarką?
Ale ciekawe, mówi się ten, ale tamtą, a nie tamten. Nie wiadomo dlaczego. <laughs>
Właśnie, może powinno się przyjąć tak, że kto mówi, <laughs> tak jest. Więc dziękuję jeszcze raz za uwagę. Ja nazywam się Karol Wilkosz. Moim i Państwa gościem na kanale prezesa Janusza Korwin-Mikkego oczywiście był prezes Janusz Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.